Siemanko wszystkim, ja jestem OskiVd i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj ze mną mastercobbel.
No siema.
I nagrywamy sobie Lucky Block Island na serwerze, bla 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 bla. Nieważne.
Po prostu I P wam nie podamy.
Tak. Um.
No chyba że w opisie.
No chyba, że tak. Dzisiaj się zlitujemy i podamy, tak.
Dobra, to chodź może na mapę O R C. Nie, O, O, Ork przecież byliśmy. Yy, to może na mapę Hell, piekło. Dawaj, wbijaj.
Spoko, wbijam na piekło.
Team piąty.
I już jestem.
A nie, to jest na trzy osoby. To będzie tak trochę cienko.
Dobra, to kitam. Może do nas...
Dobra, to team piąty.
Tam pięć? Spoko.
T jeden pięć. Mam nadzieję, że wszyscy wybiorą już sobie team.
Pilnuj, pilnuj, żeby nikt do nas nie wbił. Ej, chyba ktoś wbił, nie wiem.
Dobra. Nie, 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 nie wbił. Jestem cały czas. Dobra, to ja robię cięcie, bo takie nieciekawe mam zajęcie. Patrzenie się po prostu, aż ktoś mi wbije. Dobra, to ja robię cięcie.
Dobra, to więc ziomeczki, ja też już zrobię cięcie i widzimy się, gdy arenka Lucky Blocków już wystartuje.
Yy, nieważne, czy będziecie w dwóch, czy będziecie w pięciu, czy będziecie w dziesięciu, zawsze ktoś do was dobije, jeżeli macie ten team więcej niż... O kurczę, mi się zaraz. Więcej niż te dwie osoby, nie? Więc ogólnie. Yy, dobra.
A, a ja mam jakąś...
Blok diaksów, dobra. To dobra.
A ja mam jakąś zadną łopatę, która zabiera siedem przecinek dwadzieścia pięć. siedem ca...
O, sin, Sindonada.
siedem całych... siedem całych i dwadzieścia pięć setnych, krótko mówiąc.
Boże, róża mi dropa, no nic, nic dobrego na razie nie mamy, no niestety.
Niestety nie mamy nic takiego dobrego. A ja nie wybrałem kla...
O, no nie! Dobra, mam łuk, mam łuk, mam łuk.
A jaki tu ogólnie nie wybrałem?
Tam jest jeszcze, tam są jeszcze na dole, nie? Please, żeby Kifol dropnął. Poproszę Kifol.
<clears throat>
I dupa.
Właśnie, ziomeczki, ja też już dawno zrobiłem tro troszkę cięcie. Cie, cięcie i już zacząłem nagrywanie.
No oddaj mi to! No, obsydian, fajnie masz.
<laughs> Dwie minuty filmu. What the fuck? Co wy tu robiliście?
Ja mam, <laughs> ja mam tylko łuk, więc kif, Kifol mi nie dropnął, ale zaraz się dostanę do... Ee, zaraz się dostanę do wysepki obok, więc Oskar, yy, pilnuj, żeby tamten gościu nie, nie przychodził, nie? Za nami, bo ten gościu jest zły.
Dobra. No nie zabijaj tego kurczaka, jesteś zły. Kurczaki zabijasz. Jaki?
To tak trochę trzy na dziesięć.
On jest zły. Zostaw kurczaczki, zostaw to.
Zbierz drewno, zbierz trochę drewna.
No zostaw kurczaki, gnomie jeden.
Zbierz trochę drewna. No nie, gościu, wypieprzaj, to są moje lucky bloki.
Nie.
To są moje lucky bloki, powiedziałem.
E, widziałeś to?
Mm, zamordował kurczaki.
No nie, bo on mnie podkopał.
Jeszcze go, jeszcze go wywaliło.
O, o podkopał mnie noob.
Fuck, co się stało?
Lol, ale mam crash serwera.
No mi w ogóle czarne tło wyskoczyło, czekajcie.
Yy, disconnected. Yy, dobra, więc ziomeczki, ja robię cięcie i widzimy się po cięciu.
Mnie też, mnie też, mnie też disconnected.
Gdy już zrobię, gdy już serwer będzie gotowy, albo wbijemy na inny po prostu, ale odcinek ma się udać. Więc ja robię cięcie, widzimy się po cięciu. Dobra, dob-, dobra, więc ziomeczki, witam was już po cięciu. Jesteśmy na Lucky Blockach, ale tym razem na innych, na Survival Games Lucky Block na serwerze. Widzicie nawet, bo każdy na nim gra.
O, fuck.
E, co ci dupło, a mi jakiś ten Bob. Bob Von.
Właśnie, właśnie widziałem. Ja już mam, ja już mam secik, ja już mam cały secik prawie.
Podaj.
Skórzany, ale... Dobra, siodło, po co siodło?
Ale zawsze coś jest.
O, mam kolczugę już, dobra. To... To... No w ogóle nie patrzcie na skina, bo to jest skin z jedenaście z serwera.
Ja też tak mam. Ziomeczki, widzicie taki? Takie...
Fuck, slime. Slime.
Takie coś.
Ja mam w ogóle już kamienne itemy dostałem na sam początek. O, jajko Ender Dragona.
Po co cię to?
Dobra, pork chop. Dobra.
Eee, kurde, ja dobra, siekierę dostałem. Spoko.
Mogłeś mówić, ja bym ci dał siekierę. A ja mam kolejne... O, czyżby... O, fajnie, dzięki. Mam osiem lucky bloków dodatkowych.
Osiem? Aż dostałeś?
O, mam enchant, enchant.
Ale enchant ci tutaj w sumie nic nie da chyba.
Kolorowe szkło.
Kurwa skóry.
Coś mi tam pewnie da.
No ale no wiem, wiem, że nie ma potek chyba.
Są paczki na pewno.
Krowa, lucky cow. Co, co ty mi dasz?
Nic ci nie da. Ej, potki!
Darmowe żarty.
Regeneracji natychmiastowego obrażenia i czegoś jeszcze? Nie, natychmiastowego leczenia.
Fuck! Coś się klepać można?
Tak.
Dobra, mój zombie go sklepie.
Serio twój?
O, dobra.
Ja się tepnę może do jakiegoś ziomka.
O, diaksowe spodnie i diaksowe, bu- diaksowe buty.
Wow, wow, wow!
Fuck, co to było? No uciekaj, bo masz diaksowy miecz.
Fuck!
Się tak zabiję. Będę miał diaksowy miecz, uciekaj. Dobra, zdj zdjąłem, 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 mam diaksowy.
Fuck!
Mam diaksowy plus perły.
Jakiś ziomek z seksu.
Chcesz żelazny? Chcesz żelazny?
A ja zginąłem, bo jakiś ziomek od pleców mnie zabił. Więc ziomeczki, ja robię cięcie i widzimy się po cięciu. A więc ziomeczki, witam was już po cięciu, ręka startuje za dokładnie trzynaście sekund. Jak widzieliście, tam ziomek mnie diaksowy zaatakował, zabił i wiecie.
No, a ja sobie włączyłem takie coś, takie genialne.
Nieważne, no to, to było nieistotne.
Czy ja akurat w poprzedniej rundzie miałem diaksowy miecz, więc... Boże, na sam start bloki.
No polecam ci bloki, bo jakbyś nie miał nic, to byś się mógł podbudować do góry i wtedy przeżyć.
No spoko, tylko że te bloki mi zajęły pół ekwipunku.
Serio.
Te bloki mi ogólnie zajęły pół ekwipunku. O, dobra, jakieś, mam już jakieś narzędzie, co prawda drewniane, ale są. Już są złote.
A ja mam same, a ja mam same jajka.
Jedno i to samo. Blok diaksów, tylko... O, netherowa gwiazda, co to jest? Tu nie można nic kupić. O, diaksowy hełm i budki, yeah.
O, a ja mam ten. E, kill off, ten.
Gdzie?
Diaksowy miecz!
Diaksowy?
Diaksowy miecz!
No to za, to za szczęściarz. A mi dropły perły. No uciekaj, no silverfish, jakieś lucky silverfish zabiłem. Ja chcę, ja chcę jakikolwiek miecz, no szkło, szkło mi akurat nie jest potrzebne.
Przyda ci się szkło. Nie powiązania.
No nie, jeszcze pułapka.
Co? I ja te...
A ta pułapka jest słaba, ta pułapka jest słaba, bo ten, yy, bo była kraty i woda, nie? O, mam cały deksowy set prawie, jeszcze tylko klaty mi brakuje. No elektry... Dwa naelektryzowane mocno klipe, klipery, creepery. Fuck.
Creepery się zaatakowały?
Creepery, no creepery.
Brawo ty.
Fuck.
Dobra.
Ale ja nie mam, ja nie mam jakiegoś dobrego miecza.
Ja mam deksówkę, aby.
Dobra, mam żelazny. Nie, lawa! No nie! Zginąłem. Dobra, mam jeszcze chyba jakieś drugie życie czy coś? Nie, nie mam. Kiedyś było drugie życie. Dobra, to ja robię ciemny cię. Bo widzę Oskar, jak się klepie.
O!
Że ja mam szczęście na pułapki.
Ło! Dobra, zdodałem.
Co to mi pisze?
Dobra, więc ziomeczki, też by było na tyle. Myślę, że wam troszeczkę się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i trochę mi się...
I dawajcie suby.
Tak.
Dobra.
I dawajcie mu też subskrypcję, dajcie mi lajki, jemu też lajki i ma być dużo wyświetleń pod tym odcinkiem.
Znaczy mi zależy, mi zależy ogólnie na wyświetleniach, jeżeli na lajkach. No to L B dwadzieścia jeden, chodź.
I ogólnie so, przepraszam was za małe lagi, jak będziecie widzieć na filmach, ale na czas. Więc no to co?
Jakby co, macie filmy w tysiąc osiemdziesiąt p.
Do zobaczenia!